Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz Matki człowiekiem, raz Ojca przed wieku wiekiem,
Jest tam się modli. Gdzie? Modli się.
Przybyli, aby oddać hołd dziecięciu i dzisiaj chcemy go uczcić nie tylko przez modlitwę w kościele, ale przez ten radosny przemarsz, ponieważ nasza religia, nasza wiara jest religią radości. Chcemy przez ten kolorowy marsz dać wyraz radości z naszej wiary, dać wyraz temu, że nasza wiara jest źródłem nadziei, która daje ogromną radość. Witam panią burmistrz, witam
Dzień dobry.
panią burmistrz Elżbietę Radwan, witam pana burmistrza Łukasza Marka, witam księdza proboszcza Dariusza Czupryńskiego, Jacka Pawlickiego. Niestety nie mógł do nas przybyć pan starosta Adam Lubiak, ale też jest, starostwo też jest współorganizatorem naszego marszu. Dobrze, czekaj z ogłoszeń. Wiem, że nie starczyło niestety śpiewników dla wszystkich, a bardzo byśmy się chcieli wszyscy włączyć w śpiew kolęd. Można pobrać aplikację Orszak Trzech Króli. W tej aplikacji są teksty kolęd, które będą dzisiaj śpiewane. Może nie wszystkie, ale duża część. Także proszę szukać tutaj tuż pod pomnikiem Jana Pawła II. Stoją w takich czerwonych koszulkach wolontariusze naszego parafialnego zespołu Caritas. Oni mają mapkę do gry miejskiej dla dzieci. Więc każde dziecko, które chciałoby wziąć udział w takim mini konkursie, w takiej grze miejskiej, bardzo proszę, aby tutaj zgłosiło się do nich pod pomnik Jana Pawła II, uzyska mapkę z zadaniami. Tam wolontariusze zapowiedzą, co trzeba, co można robić. Po mojej prawej stronie jest kakao. Mam nadzieję, że się jeszcze nie skończyło. Można jeszcze z niego skorzystać. Jeśli ktoś przyniósł dary na zbiórkę żywności, z tamtej strony stoi samochód z logo Caritas Wołomin. Można tam tę żywność zostawić.
Znak jakiś nowy, nie z tej ziemi, może z samego Boga.
Lecz patrzę w niebo. Gwiazdy jak były. Żadna nie wyjdzie z ukrycia? Może się święte księgi myliły? Muszę to zbadać za życia.
Piękne dziś niebo, gwiazdy mrugają. Jakby mówiły, że nas oszczekają, lecz na co? Nie wiem. Lecz zaraz, może, czy to możliwe? Któż to wie, Boże? Nowa gwiazda ma władcę zwiastować. Czyżby czas do drogi się już szykować?
Tyle lat patrzę w niebo, długie to oczekiwanie, kiedy nowa gwiazda na niebie powstanie. Podobno ma być to wielki, przedziwny cud, bo zrodzić ma się władca, może i sam Bóg. Lecz kiedy się to stanie, tego ja sam nie wiem. Ach, jest! Nowa gwiazda! Ach, jest! Tam na niebie!
Prędko! Trzeba się pakować!
Muszę jechać za tą gwiazdą!
Konie, konie prędko mi szykować! Ciekawe, co to za miasto?
Witaj, witaj! Jadę tu z Europy.
Ja jadę z Afryki. Ale gdzież nasz kamrat trzeci się zapodział? Czy go tu ujrzymy?
Jadę, jadę, jadę razem z wami, by reprezentować azjatyckie kraje.
A, to razem będzie raźniej.
Czyżby waszmość jechał z nami?
Jakże?
Chodź, kamracie.
Zatem czas w drogę, możni władcowie.
Jedźmy, bracia.
Ruszajmy.
Ruszajmy.
Powiedz nam trzecie widzieć wiecie. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzecie widzieć wiecie. Ono w żłobie nie ma I berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Będę przytrzymał.
Co tu masz? Tego nic nie ma.
Słuchaj, to tam moja też taka.
Tu zrobimy ten, Morza Czerwonego.
Gwiazda Jezusowi po boku, Józef z Panną asystują przy boku. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Bóg i osioł parze służą przy żłobie, huczą, huczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Zobacz, tutaj, zobacz, jaki Jezusek malutki, widzisz? Może założyć kapturek, co? Julci, nie? Proszę bardzo. Mam.
Gloria, Gloria.
Do świętej rodziny przybył przepiękny orszak na czele trzej królowie. Za chwilę będą składali pokłon i dary dla Pana Jezusa. Już? Stańcie. Stańcie. Prosto. Niech wyłączą muzykę.
No więc, gdzie ta kolenda? Czy to ta kolenda?
Najpierw król
Gwiazda widać się tu zatrzymuje. Domek niewielki, ale zadbany. Jest tam kobieta, syna piastuje. To król, zapewne wyczekiwany.
Lulajże
Jezuniu, moja Gdzie są te dary? Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu płaczu utulaj.
Niosę ci złoto, boś królem jest na tej ziemi.
A ja kadzidło ci wręczam, bo Bogiem jesteś naszym i to się nie zmieni.
Ode mnie zaś, Panie, mirrę przyjmij, to znak, żeś człowiekiem.
Dziwne dziecko.
Dziękuję pięknie. Niech tak się stanie. Dziękuję za piękne gesty. Dziękuję wszystkim, co z wami przybyli. Tak liczna jest wasza świta.
Ja dołączam do słów Maryi. Każdego z was z serca witam.
Jezus jest jeszcze bardzo malutki i mówić jeszcze nie umie, lecz wasze przyjście zabrało smutki. On przecież wszystko rozumie. Malutką rączką wam błogosławi i niesie dla was przesłanie, że nigdy was nie zostawi, lecz w Eucharystii zostanie. Bo to największa jest tajemnica naszej wiary i niech w tym roku wam towarzyszy, a będą cuda się działy.
Królowie złożyli pokłon i złożyli piękne dary Panu Jezusowi. Chciałbym też bardzo serdecznie powitać cały orszak, na czele którego tutaj dzisiaj stoją przy żłóbku Pana Jezusa. Pani burmistrz naszego miasta Elżbieta Radwan, bardzo serdecznie witam i bardzo serdecznie witam księdza proboszcza z parafii Józefa Robotnika, naszego wielkiego przyjaciela księdza Jacka Pawlickiego. Pani burmistrz składa teraz hołd i pokłon przy żłóbku Pana Jezusa, ale prosimy też o słowo.
Szanowni Państwo, tradycja mówi, że małej dziecinie przynosimy mirę, kadzidło i złoto. A co my dziś tu przynieśliśmy tej małej dziecinie? Swój czas, piękne, szczere serca, uśmiech na twarzy, poczucie wspólnoty i odpowiedzialności za naszą małą ojczyznę. Z serca Wam za to dziękuję. Bardzo Was proszę, przyjmijcie życzenia wszystkiego, co najlepsze na nowy rok. Niech będzie dobry, błogosławiony i obfity. Szczególnie dziękuję naszym kapłanom i wszystkim służbom, że tak pięknie współpracujemy. I ta piękna polska tradycja Orszaku Trzech Króli zagościła już, myślę, na zawsze do Wołomina. Pięknie podziękujmy.
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo serdecznie. Chciałbym też bardzo serdecznie podziękować panu staroście naszego powiatu wołomińskiego, panu Adamowi Lubiakowi, który bardzo się przyczynił do tego, że mogliśmy dzisiaj przeżyć tak wspaniały orszak. I tutaj zgromadzić się w naszym kościele Matki Bożej Królowej Polski. Jeszcze raz władzom naszego miasta i powiatu bardzo dziękujemy, bo ta współpraca jest zawsze taka owocna i przynosi wielki pożytek naszym bliskim, a szczególnie naszym mieszkańcom Wołomina. Jeszcze raz pani burmistrz, panie starosto, serdeczny Bóg zapłać. Dziękuję wszystkim uczestnikom tego pięknego marszu, dzieciom, młodzieży, dorosłym, aniołom, królom, wszystkim kapłanom z całego serca i organizatorom wielkie Bóg zapłać. Dajmy im wielkie oklaski. Wszystkich, którzy zechcą uczestniczyć teraz w pięknej mszy świętej na zakończenie orszaku, serdecznie zapraszam do kościoła. Wejdziemy wraz ze świętą rodziną, ze śpiewem kolędy.